Present simple, tym razem czasownik to be, czyli być. E, Tak samo jak w języku polskim mówimy ja jestem, on jest, my jesteśmy, e, tak w języku angielskim mamy bardzo różne czasowniki być, czyli albo am, albo are, albo is. Teraz tak, ja jestem to jest I am, wersja długa. Skracamy najczęściej do I'm, ja jestem. You are, you're, ty jesteś. He, czyli on, he is. W skrócie mamy he's, on jest. She is, czyli w skrócie she's, ona jest. It is, czyli w skrócie it's, to jest. We are, we're, my jesteśmy. You are, you're, wy jesteście. I they are, they're, oni są. I przykłady zdań. You are my friend, czyli ty jesteś moim przyjacielem. You're. Dalsza część zdania pozostaje bez zmian. They are at home, czyli oni są w domu. W skrócie mamy they're i dalsza część zdania. I am a student, czyli jestem uczniem albo studentem. I'm i pozostała część zdania. To jest czasownik to be, forma twierdząca. To są formy długie, a to są skróty.